Dzień dobry, a w zasadzie to dobry wieczór. Wieczór już i to konkretny wieczór, bo zimowy i ciemny. No ja myślałem przydreptać na siedlisko, bo pogoda, a w zasadzie prognozy pogody nieco mnie zaskoczyły. Miało być inaczej, a jest inaczej. W nocy temperatura poniżej minus 10, więc siła wyższa. Trzeba było przyjechać i zakręcić tą wodę, bo myślę, że kilka takich nocy i byłby problem. A jaka temperatura w pomieszczeniu? Jak widać 1 stopień i ciut, więc mróz mi jeszcze do budynku na szczęście nie wszedł, więc w ostatniej chwili mam nadzieję, że przyjechałem. Zresztą widać, woda nie zamarznięta, także trzeba będzie włączyć światło, no i napełniać po kolei te baniaki z wodą i zanosić do piwnicy. Na szybko jeszcze rozpalić w piecu, bo to zawsze trochę temperaturę podniesie. No a z godzinkę pewnie tu trzeba będzie spędzić, żeby to wszystko ogarnąć, więc trochę ciepła się przyda. Ta wylewka betonowa, którą ostatnio zrobiłem, no teraz trzeba uważać, żeby to, co wypada z nie rusztu i nie z popielnika, tylko z paleniska, żeby po prostu nie złapało i nie stopiło z tego styropianu. Więc na szybko jakaś tam podkładka w razie co. No i dobra, zamykam to, niech ładnie się rozpali, a ja pomału będę działał dalej. I schodzimy do piwnicy, zobaczyć jak tam w środku. No oczywiście najpierw odkręcić tą wodę, żeby nabrać butelki. Wziąłem też termometr, ale nie no, wyraźnie czuć, że tu jest zdecydowanie cieplej niż w pomieszczeniu. Gdzie ja go położę, a gdziekolwiek, nawet na razie na ziemniaki. Na dworze się temperatura spadła do zera, ale co? Teraz tutaj zakręcę ten zawór, gdzie idzie na dwór. Odkręcę ten. I co jeszcze? Aha. No i włączymy pompę. Ciśnie i dobrze. Woda się leje, kilka takich baniaczków trzeba będzie napełnić. Widzę, jest z 8 sztuk. No to myślę, że na takie przyjazdy raz na jakiś czas to spokojnie starczy. Także pomału wędruję z tym do piwnicy. Okej, to baniaki stoją i tak się teraz zastanawiam, ale chyba lepiej zostawić je lekko odkręcone, tak żeby ta woda miała, no nie wiem, cokolwiek dostępu powietrza. Tak mi się przynajmniej wydaje. Wezmę, zostawię może kilka odkręconych, a kilka zakręconych. O, ta jest w sumie bez łóżka, więc będzie zakręcona całkiem. Zobaczymy po dłuższym czasie takiego leżakowania, w których baniakach będzie lepsza ta woda. Czy w ogóle będzie jakaś różnica. Po lecie zostało mi też sporo napoi, no ale mam nadzieję, że to nie przemarznie. Jaka w ogóle jest temperatura?
No tak, 3 stopnie. Chociaż drzwi otwarte, więc może troszeczkę zimna wpadło, ale na pewno będę musiał zatkać tą dziurę, czyli to wykute pod odpływ, które robiłem, bo tędy summa summarum będzie uciekało ciepło. Muszę też ogacić tym styropianem, który docinałem w tamtym roku okienko, żeby mieć już komplet zabezpieczenia. Głupio, że nie zrobiłem tego ostatnim razem, no ale niestety całkowicie o tym styropianie zapomniałem. I dopiero na końcu spuszczę całą wodę z instalacji. Z kranu cała woda zeszła, więc pora poodkręcać te zawory. Tu wszystkie po kolei, to zostaje otwarte. Nic nie kapie, no to może i dobrze. Ten zostaje otwarty. I co? I teraz trzeba z tego hydroforu tu jakoś wodę spuścić. Lecimy z wiadrem. Odkręcamy. I pewnie trochę tego poleci. No, może wcale nie tak dużo. Zaraz zobaczymy. Myślę, że ze 2-3 litry to pewnie maks. No ale wiadomo, do zera ta woda i tak się tędy nie spuści, bo jeszcze zostaje trochę w rurce. No i tam dalej, gdzie jest ten zawór zwrotny, w sumie nie do końca dobrze założony, no ale jest jak jest. A i ten filtr od razu też odkręcę, zaraz wezmę żabkę. Przy okazji woda stąd zleci, no i wyczyszczę ten filtr piaskowy. Bez żadnego przecierania, po prostu wyjęty filtr i w sumie nie wygląda tak źle. Myślałem, że będzie gorszy. No, w tamtym roku jak go wyczyściłem, bo był mocno zaśniedziały i w ogóle zaszedł, to teraz jest nawet ok. Nie ma takiego żółtego nalotu, który zostawał chyba rok temu na palcach. Jakieś takie pojedyncze grudki, więc spoko. Włożę go, żeby po prostu nie zginął. A, chociaż nie, bo mi stąd wyleci. Także to powędruje ku mojej pamięci o tu, gdzie światełko. Patrzę jeszcze na te rurki, żeby mieć pewność, że wszystko pospuszczane i poodkręcane. W zasadzie jest ok. Termometr zostawiam tu, w środku. Zobaczymy, co będzie. Nawet teraz widzę, że temperatura pomału wzrasta tam do 3, 3,5 stopnia, prawie 4, więc myślę, że nie jest źle. Zatkałem oczywiście to, żeby ciepło nie uciekało. Wsadziłem styropian i jakoś tam kawałek poduszki w okienko. No i na razie tak, to pewnie zostawię, a następnym razem jak przyjadę, to jeszcze tak jak w tamtym roku w drzwi wstawię wielki dywan. Oczywiście w te podwójne drzwi, nie tu, ale światełko gasimy, gasimy, a w drzwi to dokładnie pomiędzy te podwójne. W tamtym roku mi się to sprawdziło, więc mam nadzieję, że teraz też się sprawdzi. Ok, piwnica do zamknięcia.
Spuściłem też już wodę z kolanka, które było pod zlewem. Postawiłem na razie baniak, no bo wiadomo, tam woda jest, też mogłaby zamarznąć i by był problem. Tu dwa baniaczki z wodą mi zostają, czajnik pusty. To w zasadzie, a niech też zostanie. Może jedynie wyjmę ten filtr, który tu był, taka prowizorka co prawda, ale działała, więc tyle czasu mi się sprawdzało. Położę tak, żeby pamiętać, że tu wody nie lać. Woda jeszcze będzie tam kiedyś do wykorzystania. Z czajnika w sumie ostatnio już nie korzystam, no ale niech będzie. I teraz co? Chyba trzeba jeszcze raz dołożyć do pieca. No i pomału się zbierać. Dzisiaj godzina już późna, prawie 20. Więc ciemno na dworze, ale oczywiście nocy jeszcze takiej pełnej nie ma. Ja zostawał dłużej nie będę, bo dzisiaj zajechałem praktycznie po drodze. No chcę mieć zakręconą wodę, chcę mieć z głowy. Nie wiem, co będzie faktycznie w sobotę i w niedzielę, jeżeli będzie taka temperatura, jak zapowiadają. No teraz prognozy nie do końca się sprawdziły, jeżeli chodzi o temperaturę. No chyba że z tym śniegiem, który spadł. W sobotę byłem, w niedzielę zawaliło w ogóle tym śniegiem chyba ze 20 cm, więc jakbym zostawał na noc, to bym nie wyjechał. Czy będę coś dokładał? No, albo w zasadzie już nie będę dokładał. Lepiej ognia nie zostawiać, jak się odjeżdża. Także niech to się pomału dopali. Ja akurat jeszcze obejdę dookoła, czy wszystko popakowałem i będę się zbierał. A, mówiłem o tej pogodzie. No tak, sobotę byłem, w niedzielę napadało śniegu. No i temperatury miały być tam po 5-10 mrozu. No ale było więcej i to w zasadzie wszystkie dni. Teraz na sobotę i niedzielę ma być też bardzo, bardzo zimno, bo temperatura 7 w dzień i kilkanaście stopni mrozu w nocy, ale fajnie, przyjemnie. Więc jak będzie tak zimno, to ja po prostu nie przyjadę. No ale najważniejsze, że mam wodę ogarniętą i o to chodziło. A za rok, no, trzeba będzie dorobić, jak widać, te rurki, które są tutaj. Także na dzisiaj to tyle, no chyba że jeszcze na dworze coś trafię ciekawego, ale jest na tyle ciemno, że wątpię. Oczywiście nie chciało mi się iść naokoło drogą, tylko na skróty. A na skróty, no to widać, jaki ten śnieg i jak głęboki. No myślę, że z 20 kilka centymetrów to standardowo, a jak trafić w dołek, to w pół łydki. Także cóż, pomału drepczę do samochodu i w drogę dalej. Po prostu już do następnego razu.